Dzień dobry Państwu. Będę mówił znowu trochę ciszej, bo choroba mnie dopadła tak, że to jest po prostu jakaś... Ja wiem, że się ostatnio powtarzam z tym, ale e, chcę, żebyście zrozumieli, czemu to tak wygląda, a nie inaczej. No, ale zacznijmy od tego, że e, z tego co wiem, Ibra się już pojawił w P S-ie. Ibra, który na razie ma twarz podobną do Ibry jak moja do Fellainiego. E, albo lepiej, moja do Zaniolo. Nie no, moja do Fellainiego. E, no i e, to jest raz. Dwa. E, dzisiaj dostajemy, i to zobaczycie w inboxie, e, powinniśmy dostać oprócz tej kampanii, którą dostajemy tenerów, dostajemy też dwadzieścia pięć tysięcy G P za to, że w podziękowaniu za to, że P S wygrał e, w jakimś tam mm, w, w jakiejś tam marce został numerem jeden roku dwa tysiące dziewiętnasty chyba, jeśli chodzi o gry sportowe, tak nie wiem, czy dobrze zrozumiałem. Um, <clears throat> no. A tak poza tym, tak poza tym mamy matchday w MyClubie teraz z ligi N O S. No i w przyszłym tygodniu będzie matchday, tylko właśnie nie jestem pewien, z czego on będzie dokładnie, bo tam chyba był Bayern, był też Arsenal. Zobaczymy. Mm. No i dzisiaj mamy, e, dzisiaj mamy legendy. A, i został jeszcze naprawiony jakiś, e, jakiś błąd, e, który powodował, że jak się grało tymi składami kupionymi, e, typu Juventus w MyClubie czy tam Barcelona, to, to jak się złapało czerwoną kartkę, to później zawodnik nie był wyautowany na kolejny mecz, to też naprawiono. Zobaczmy, jakie mamy legendy. Figo na starcie. E, powiem tak, e, ja w tym roku nie będę disrespektował żadnej legendy, bo e, te legendy są w, roku, w tym roku naprawdę mocne. One nie mają mocnych statystyk, ale na boisku gra się nimi fantastycznie. E, najprostsze przykłady to jest York, Cole, Park Ji-sung, e, Nakata. E, to są legendy, które nie wyglądają superowo, a gra się na ni-, nimi na boisku rewelacyjnie, więc przetestowałbym takiego Figo. Na A M F zdecydowanie bardziej niż na R W F-ie. E, Koulibaly, spoko, spoko. Deco. On wygląda słabo. I tu szczerze obawiam się, że nawet to, co mówię, nie, mu nie pomoże. Troszkę ma słabe te statystyki, ale można go podrasować. I wiecie co? To może się okazać dla niego ratunek. I jak go na przykład o dwadzieścia leveli podniesiemy, to może się okazać bardzo, bardzo dobry A M F. Więc też bym nie lekceważył. E, mamy Deco, mamy Denisona, który jest na pewno szybki i może grać tylko na lewym skrzydle. Poza szybkością to za dużo nie ma, ale ma czterdzieści, czterdzieści jeden leveli. Jakoś mi to umknęło chyba wcześniej. Ja nie wiem, czy on miał tak dużo, ale to jest jakaś miazga. No to to może być kozak. Okej, ile on tu ma lat? dwadzieścia jeden. Masakra. Eee, coś tu jeszcze powinno być? To wszystko. To już koniec legend, tak?
No to tylko trzy. No to powiem wam, że chyba bym pieniędzy nie wydawał. Ten Denilson ciekawie wygląda ze względu na levele. Zobaczmy, zobaczmy jak wygląda teraz liga, yy, znaczy drużyna tygodnia. Tak, na starcie mamy, mamy Agero. No jeden z najlepszych napastników, to nie ma żadnych wątpliwości. Jest szybki, ma zwrotny bardzo, to jest istotne, ma świetne uderzenie, dobrą kontrolę nad piłką. To jest dobry, to jest dobry napastnik. Ma wszystkie potrzebne skille, ma Inspire na dribble free, nawet na low passie. Jeden z lepszych małych napastników, wiecie, że ja lubię grać takimi, czyli którzy niekoniecznie są dryblasami, ale można się nimi i tak poprzepychać. Agero się do takiej nadaje i, i jeśli chodzi o wykończenie, jest rewelacyjny. Handanowicz. To jest dobry bramkarz, przynajmniej mi się nim dobrze broniło. Nie ma tylko niskiego wybicia, ale jak mu dorobicie niskie wybicie, e, że tak zarymuję, to e, może być naprawdę dobry. No, jak był w formie u mnie, skoro jest teraz w formie, a ja nie wiem, czy ja go kurczę, mam nadzieję, że ja go nie... Możliwe, że go przerobiłem na cenera, bo ja mam dużo bramkarzy i po prostu był mi niepotrzebny. Ale jak go mam w formie, to go na pewno rzucę na bramkę. Ben Yedder w formie. To jest ciekawe. Tego zawodnika nie kojarzę, żebyśmy mieli wcześniej dziewięćdziesiąt dwa overalla. Mm. To jest ciekawe też, bo, bo jego statystyki nie wyglądają, jakby miał dziewięćdziesiąt dwa overalla, szczerze, no porównajcie to sobie do Agero. E, aczkolwiek jest zwrotny, dwadzieścia leveli. Uważam, że powinien mieć trochę więcej. Chociaż nie, on już dwadzieścia dziewięć lat, kurczę, myślałem, że młodszy. E, physical contact jest dosyć... No, to będzie gość, którego będzie ciężko przepchać. Ale... Ale myślę, myślę, że będzie dobry. O, jeszcze ma super suba, no to z ławki to będzie jakaś rzeźnia. Myślę, że on będzie bardzo dobry, ale, ale zobaczymy, bo te statystyki mogą być lepiej, no ale ma też słabszą nogę, bardzo fajną, więc... Cebek, dziewięćdziesiąt. Ciekawe, co to są za zawodnicy w ogóle? No wszystkie statystyki, jeśli chodzi o Cebeka, ma super, super skille, build up, spoko, czyli build up na podania ma takie, no ujdzie, no Bonucci to to nie jest, ani Beckenbauer. Ale speed daje radę, jak na to, że on ma metr osiemdziesiąt siedem, jeszcze go można pociągnąć trochę. Spoko, spoko obrońca się wydaje. O, Bruno Fernandes, niedawno przecież mieliśmy z, ze Sportingu, e, mieliśmy ze Sportingu e, future'ów, a tutaj mamy jeden overall więcej. No i wiecie, e, ja ostatnio mówiłem o Bruno Fernandesie, wydaje się ba bardzo w porządku, e, jeśli chodzi o A M F-a, e, fajne ma sieknięcie, może grać praktycznie wszędzie, ale e, nie wiem, no, znaczy ludzie generalnie mówią, że bardzo dobrze im się gra, więc ja nie wiem, ja nim nie grałem.
Ale ja mam takich A M F-ów, że wątpię, żeby on się u mnie załapał, załapał gdziekolwiek. O! Riyad Mahrez jest w formie, to fajnie, to ja go mam, to sobie wrzucę. No Mahrez ostatnio strzela bramek jak pogięty. Jest szybki, jest zwrotny, wysoki, ma wykończenie, bardzo dobry skrzydłowy, bardzo dobry skrzydłowy. Czasami troszkę przeszkadza to, że jest wysoki, bo to powoduje, że troszkę łatwiej go, łatwiej mu piłkę zabrać, bo w tej grze tak jest, że mniejszym zawodnikom jest trudniej piłkę zabrać niż wysokim. Nie, nie do końca wiem, z czego to wynika, ale, ale tak jest, bo zauważcie, że jak mamy takiego Mahreza, który jest bardzo zwinny i tak dalej, a mamy na przykład takiego, nie wiem, jakiś niski, Rafa Silva na przykład, to się założy, że Rafa Silva będzie, mimo że oni pewnie mają podobne statystyki, jeśli chodzi o, o kontrolę nad piłką, to będzie ciężej zabrać Rafa Silvie piłkę. Tylko lewa noga. Juan, Juan Fermata. No to ciekawe. Na pewno ma świetne utrzymanie, świetne podania. To na sto procent. To jest, powiem wam, że to jest taki David Silva, chyba nawet trochę szybszy David Silva. Tak mi się wydaje. Z ciutkę słabszymi podaniami, ale za to trochę szybszy. Ale taki Pizzi na przykład moim zdaniem jest lepszy w tym przypadku. Zdecydowanie. Ale na A M F-ie Inspire, no mówię, to jest taki David Silva. Bardzo, bardzo podobny zawodnik z tego, co widzę. Ten może być ciekawy. Właśnie. Box to box. osiemdziesiąt speeda około. Ball winning osiemdziesiąt osiem. Mega. E, podania powyżej osiemdziesięciu, kontrola piłki, wszystko powyżej osiemdziesięciu, finishing i kicking power powyżej osiemdziesięciu, stamina dziewięćdziesiąt, physical contact osiemdziesiąt. Kurczę, ach, żebym miał trochę więcej skilli. dwadzieścia siedem leveli do góry, on jest wysoki pewnie, a nie, metr osiemdziesiąt. To może być bardzo fajny koleś, ten tutaj. I Cornet to samo, o, Linetty, patrzcie. Um, ale ten może być fa- bardzo fajny. A Cornet, ostatnio trafiłem jego srebrną wersję i ponoć go można fajnie wyboostować. Chyba właśnie na osiemdziesiąt osiem overalla, czy tam siedem. A tutaj mamy yy, Future'a, który, znaczy yy, Player of the Week, który już ma osiemdziesiąt siedem overalla i trzydzieści trzy level do góry. To jest dobry koleś. E, już wam, ale tight possession takie niskie ma? Ajejej, no to to jest słabe. To jest dziwne. Ale to jest koleś. Powiem wam, że, że ja dlaczego mówię, że on jest dobry, bo ja go kojarzę, że jak kiedyś jak grałem gdzieś w My Cluba, to ktoś tego Corneta miał na poziomie osiemdziesiąt pięć, coś tam. Ja z tym dziadem sobie nie mogłem poradzić, no po prostu objeżdżał mi moich zawodników, jak chciał. Słabszą nogę ma perfekcyjną. Ciekawe, to musielibyście mi napisać, jak się nim gra. Eee... O, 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 dobra, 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 zaraz sobie przejdziemy do tego na dole, bo to też będzie dobre. Linetti. No i tak jak widzieliście te statystyki tego Doucouré, tylko że to był box to box, a to mamy Linettego, który jest anchormanem, czyli C M F, D M F, coś takiego. E, Troszkę za duży offensive awareness, jeżeli byśmy chcieli grać na nim na defensywie, na, na D M F-ie. E, no nie ma jakichś strzałowych tych statystyk, ale ma trzydzieści dwa levele do góry, więc to też może być naprawdę dobry zawodnik. No i ten pan. E, no właśnie, patrzcie już na jego speeda, ja wiedziałem, że to będzie tak wyglądać. Speed dziewięćdziesiąt sześć, akceleracja dziewięćdziesiąt cztery i physical contact osiemdziesiąt dwa, ball winning osiemdziesiąt dwa, podania na osiemdziesiąt. Patrzcie, ile ma skilli, nawet ma skille do strzałów. To jest jakaś masakra. E, trzydzieści dziewięć leveli do góry. To jest jakaś masakra. Ja mam jego srebrną piłkę, dlatego wiem, mówiłem, yy, od razu, że, że, że chcę na niego spojrzeć tutaj bardzo, bo yy, ta srebrna piłka jest rewelacyjna. On ma tam osiemdziesiąt overalla, a tu ma o pięć podwyższone i jeszcze czterdzieści leveli do góry. To, to jest... To powiem wam, że Agero, yy, Handanowicz, jak ktoś nie ma bramkarza, o, jak najbardziej. Ben Yedder? Nie wiem. Tego też nie wiem. Yy, Bruno Fernandes ponoć całkiem dobry. Yy, Mahrez polecam. Mata, taki typowy David Silva, ten może być bardzo fajny. Cornet może być ciekawy, Linetti może być ciekawy i Theo Hernandez, no dla mnie to jest największa gwiazda tej paczki. Taki obrońca by mi się przydał, nie ukrywam. Dobra, dobra drużyna tygodnia, chyba Mata jest najsłabszy z tego wszystkiego, ale i tak uważam, że drużyna tygodnia jest bardzo fajna, więc, mm, więc nie wydam pieniędzy, bo nie mam. E, tak i co jeszcze chciałem? Chciałem jeszcze zobaczyć, czy coś się tu zmieniło. Spoiler, pewnie nic, ale sprawdzimy. Aha, tak, ja już to zrobiłem. No tak, czyli nic się nie zmieniło, bardzo fajnie. Z kompem pewnie też to samo to mieliśmy. Dokładnie. No, no to, to w zasadzie tyle. To ta drużyna tygodnia całkiem jest ciekawa. Powiem wam, jakbym miał te trzysta końców, to bym w życiu nie wydał na legendy, tylko próbował takiego Hernandeza wyczasnąć. Dobra, e, piszcie, co potrafiliście, jeżeli losowaliście. No i, i tyle, jak wam się nimi gra, no ten Hernandez to, to, to jest jakaś miazga. Aż sobie sprawdzę z ciekawości, czy ja, czy ja mam e, Handanovicia. Bo gdzieś tu powinien być. Zrobię to nawet w ten sposób, żeby mi się podkreślił lepiej. No nie, no musiałem go squicksellować. Chciałem dziada squicksellować. Hernandez, on gdzieś tu jest na dole u mnie. Ja wam zaraz pokażę. Eee, o! On ma u mnie osiemdziesiąt overalla i ma czterdzieści trzy levele, a tam ma osiemdziesiąt pięć i ma czterdzieści leveli. To trzydzieści dziewięć, to jest jakaś, jakiś całkowity ogień. No dobra, nie będę ich tu porównywał, ale patrzcie, on już na następnej piłce ma dziewięćdziesiąt cztery speeda i dziewięćdziesiąt akceleracji. Mówię wam, koleś jest świetny. Polecam. Dobra, piszcie, co trafiliście, ja lecę, trzymajcie się. Hej, hej.